Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina w trzydziestą trzecią niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Robert
Szczęść Boże.
Witam, kłaniam się.
Muszyński. Dzisiaj trochę katastroficznie. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty pierwszy, wersety od piątego do dziewiętnastego. Posłuchajmy tekstu. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy się to dziać zacznie? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie, nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie.
Tak patrząc literalnie na tę, czy, na tę dzisiejszą Ewangelię, to e, pierwsza część już się zrealizowała, można powiedzieć, tak?
Czyli?
Czyli zburzenie świątyni, kamień na kamieniu nie pozostał.
To prawda. Świątynię jerozolimską budował Herod Wielki, który nie był Żydem, był Idumejczykiem i który tak kuchennymi drzwiami dzięki łasce Rzymian wstąpił na, król, na królewski tron Judei.
Dlatego postanowił bardzo skromną, odbudowaną po zburzeniu przez Babilończyków świątynię wybudować właściwie zupełnie na nowo. I to był rzeczywiście taki architektoniczny cud świata. Prace trwały przy niej osiemdziesiąt lat. Prace budowlane, potem prace wykończeniowe bardzo długo. I sześć lat po ukończeniu tychże prac, to był rok sześćdziesiąty czwarty, kiedy uporano się ze wszystkim, w roku siedemdziesiątym, sześć lat później całkowita destrukcja za sprawą Tytusa i Rzymian.
Bodajże
Nie? Widzimy, jak to słowo mocne było proroctwo, które się spełniło. Które też potwierdza prawdziwość Pism i Biblii, bo mamy tak wiele takich miejsc.
oni rzeczywiście byli dumni, bo w czasach tych mówiono, w tym czasie mówiono, że kto nie widział tej świątyni, to nie widział niczego pięknego.
To prawda.
No więc zresztą Józef już wspomniał, nie, że była wcześniej świątynia Zorobabela, wcześniej mamy jeszcze Salomona,
Salomona.
Salomona, tak.
więc to jest trzecia świątynia. Hmm. Nauczycielu, kiedy to nastąpi? Jaki będzie znak, gdy się to dziać zacznie?
Stawiają trochę nie, niewłaściwe pytanie. Kiedy? Wszyscy chcielibyśmy wiedzieć kiedy, prawda? Żeby jakoś przechytrzyć Boży plan zbawienia i samego Pana Boga.
No, z jednej strony tak, i masz tu rację, nie? Ale to jest też takie ludzkie, bym powiedział, no kiedy? Może by trzeba by się przygotować jakoś, kiedy? To znaczy, jak tu zareagować na to?
Zobaczcie, zobaczcie jak to, jak to bardzo głęboko w nas jest. Wszystkie filmy fantastyczne typu, gdzie są podróże w czasie, to między innymi do tego nawiązują, że coś się wydarzy, wydarzyło, ale teraz my wracamy do historii i naprawiamy tą historię. Jakoś zatrzymujemy jakiś kataklizm, czy, czy jakieś wybory, czy coś tam, nie? To tak.
Zmienić bieg historii, tak. My byśmy zrobili to inaczej, nie? Ale to masz rację, to jest to e, brak wiary w opatrzność Bożą i tego, że Bóg kieruje moim życiem bardzo dobrze, nawet w detalach, nie? To kiedy?
I jeszcze jedna uwaga, że nasz wspaniały dorobek materialny, dziedzictwo kultury, dziedzictwo sztuki nie jest dla nas żadną gwarancją, że przetrwamy, jeżeli nie będziemy wierni Bogu.
Tak. No, tak.
Bóg może pozwolić na zniszczenie tego, co
No, prawda?
Czy jeśli poz...
cieszy dzisiaj nasze oczy i jest naszą dumą.
Popatrz,
Czy myślicie, że możliwe jest na przykład zburzenie Bazyliki Świętego Piotra.
Skoro spłonęła prawie i częściowo przynajmniej katedra Notre Dame, duma Francuzów, pierwszej córy i kościoła.
Tak. Skoro, jeżeli jeździmy po Francji, widzimy, ile się pięknych gotyckich świątyń już nie istnieje, całych klasztorów, które zostały zburzone też przez, tak, Cluny potężne.
Cluny na przykład.
Po prostu tylko widzisz i chodzisz, oglądasz zarysy tych pięknych, potężnych budynków, bo nie tylko świątyni. Jest to prawdą. I to wszystko ma służyć tylko nam, wspólnocie chrześcijańskiej. To nie ma być naszą dumą, bo naszą dumą, czy pięknem, jeszcze powiedzmy, to ma być nasze życie. To ma być wspólnota chrześcijańska. To ma być to światło zmartwychwstałego w nas, nowy, ten lud Boży, który ma się objawiać na ziemi w każdym pokoleniu. I pięknem każdego kościoła, jakiejkolwiek świątyni jest wspólnota, a nie sama w sobie świątynia.
I dla Żydów zburzenie świątyni Jerozolimy w siedemdziesiątym roku, potem jeszcze przyszedł Wespazjan i poprawił w sto trzydziestym piątym roku, już zupełnie zaorał Jerozolimę i na tym miejscu wybudował Elia Kapitolina, zupełnie nowe pogańskie miasto ku czci Jowisza. Dla nich to był koniec świata, a jednak Jezus zapowiedział, że zburzenie świątyni jerozolimskiej będzie zbiegnie się, zbiegnie się z otwarciem zupełnie innej świątyni, czyli świętej przestrzeni spotkania z Bogiem.
Nie wymyka się z Bożych planów.
Tak.
Kiedy mówił, zbóżcie tę świątynię, czterdzieści sześć lat ją budowano, tak.
A ja w ciągu trzech dni.
To jeszcze wtedy.
Mówił o świątyni swego ciała. I ta nowa świątynia się otwarła dla nas na oścież, kiedy rozdarta została zasłona oddzielająca miejsce święte od świętego świętych w sanktuarium, w sercu świątyni jerozolimskiej. A w tym samym momencie zostało, jak zaznacza Jan Ewangelista, otwarte włócznią serce Jezusa, źródło miłosierdzia dla świata.
Tak, i tutaj idąc w tym kierunku właśnie dalej, jeszcze raz chciałbym to powtórzyć, nie? To myśl jest bardzo ważną, że mówi Pan, wy jesteście świątynią, nie? Ducha Świętego. Wy jesteście tym miejscem, gdzie tam w tobie ma ten kult się odbywać w duchu i prawdzie, też w tej wspólnocie chrześcijańskiej. I dlatego myślę, że tej niedzieli też jest warto o tym powiedzieć, żebyś i zwrócić uwagę na jakość, w cudzysłowie mówię, bo to nie jest tak aż wymierne, ale to jest widoczne w konkretnych dziełach naszej wspólnoty chrześcijańskiej, która tam się zbiera. Czy my jesteśmy świątynią Ducha Świętego, czy Duch Święty jest w nas, czy my czynimy dzieła Boże i świat jest zafascynowany, widzi to piękno, a jeżeli tak, to dlaczego nas nie prześladuje? Bo Jezus mówi, to jedno z drugim jest związane.
Bo nie wszyscy będą zafascynowani tym, ale właśnie kiedy objawia się ta, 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 ta świątynia w zamyśle Bożym, to ona jest tym wezwaniem dla świata, które wy, wyzywa te dwie reakcje. Jedni idą ku Chrystusowi, inni prześladują. I to jest taka e, zakonomierna.
Ale to chyba się zaczyna, nie?
Patrzę?
To się chyba zaczyna.
To już zawsze było w historii, nie? Tylko się powtarzało. Z różnym e, takim, nazwijmy to, z różną mocą i z różnych powodów, bo z jednej strony były prześladowania Kościoła z powodu świętości życia chrześcijan, a z drugiej strony były, był jakby Kościół niszczony, nazwijmy to, z powodu grzechów chrześcijan też.
No dobrze, ale tu jest ważne to przejście, kiedy oni stawiają pytanie, jaki będzie znak, gdy się to zacznie dziać. Jezus odpowiedział i mówi jakby w innym kontekście.
Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Bo będą dwa rodzaje zwodzenia. Najpierw taka gorączka eschatologiczna, niezdrowa, czyli próba wykradzenia Bogu sekretu końca czasów, prawda? Kiedy? I przystąpcie do, do naszej sekty, bo tylko my mamy patent na zbawienie, prawda?
Tak.
Znamy takie grupy, które później kończyły jakimś tragicznym zbiorowym samobójstwem, jak chociażby słynna sekta Jonesa w latach siedemdziesiątych w Gujanie, gdzieś tam, francuskiej chyba.
Tak.
A z drugiej strony próba takiego oswojenia, ośmieszenia tego, tego faktu, że nasze życie na tej ziemi się zakończy, że będzie śmierć, sąd, życie wieczne, niebo albo piekło, przez takie yy, mówienie, że to jest taki nieszkodliwy mit, którego nie trzeba traktować zbyt poważnie. My tutaj sobie żyjmy tak jak, tak jak w Panu Tadeuszu, prawda? Ksiądz Robak ironicznie trochę. Dzisiaj pijem, jutro gnijem.
Tak.
Tyle nasze, co dzisiaj wypijem, że tak powiem. Cytuję oczywiście niedokładnie.
Tak.
Takie podejście, prawda? Takie ośmieszające trochę, yy, które też, któremu też służą te różne filmy katastroficzne, gdzie idziemy do kina, żeby się bać, a potem, żeby odetchnąć, a to wszystko było na niby, to nie ma się czego bać, możemy sobie żyć tak jak do tej pory.
A, ale nie jest na niebie, nie?
Ale dalej, dalej jest, że po, nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach.
A to nie jest na niby. <laughs>
A to już nie są rzeczy na niby, bo wojny i przewroty były, są i może będą w jakiejś jeszcze większej skali.
Były, są.
Tymczasem Jezus mówi, to najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. I tutaj To słowo, które tak od kilku tygodni powtarzamy, Dei, Dei, musi w sensie, że jest to Boży plan, który ma się zrealizować. Wskazuje, uważam, to takie króciutkie słówko, które mnie osobiście bardzo tutaj dotyka,
Nieraz, tak.
Grecki czasownik, tak.
który, który no właśnie, nie, że cała jednak ta historia jest w ręku Boga.
Trzeba, żeby się to stało.
Ona się nie wymyka nie, nie Jemu, że On no, nie przestaje mieć ani władania nad tym światem, ani nic po, nie jest poza Jego kontrolą, nazwijmy tak.
No i musimy tu dodać, niejednokrotnie też Pan Bóg y, tą samą treść właśnie tego przynaglenia, czy tego stwierdzenia y, przez Maryję y, w różnych objawieniach y, jakby na nowo ożywiał w chrześcijanach, żebyśmy pamiętali, że to trzeba, żeby to się stało i będzie tak. Przygotujcie się na ten moment, nie?
Ta historia nie wymyka się z ręki Boga.
Nawracajcie się.
On jest Panem naszych losów, ale ta, ta sama historia będzie dla nas poważnym egzaminem, do który, na który musimy być gotowi.
Właśnie dalej wskazuje, że powstanie naród przeciw narodowi, królestwo przeciw królestwo, trzęsienia ziemi, głód, zaraza, straszne zjawiska, wielkie znaki na niebie. Zanim jeszcze się to stanie, lecz wcześniej przed tym podniosą na was ręce. To będzie, to jest kluczowa sprawa.
Tak. I dlatego to jest coś pięknego, nie? Że Jezus, kiedy nas wprowadza w pełnię wiary, nazwijmy to, w tą tajemnicę wiary, mówi, że o tym, że zobaczcie, być ze mną to znaczy także przyjąć tę, można powiedzieć, taką formę życia, czy też taką historię, która może właśnie w ten sposób dokonać się w twoim życiu. I kiedy patrzymy na te dwa tysiące lat, to widzimy, że ileż, w iluż pokoleniach i iluż męczenników było i całe narody były mordowane ze względu na Chrystusa i te prześladowania były. I widzimy, jak to, nie do, to proroctwo dotyczy końca czasów, oczywiście, mówi Jezus, ale te, w każdym pokoleniu też może coś takiego się dokonywać i w naszym życiu również. I dlatego Jezus mówi, nie twórzcie się, nie bójcie się. To znaczy dla mnie to jest słowo, ja będę z wami, przyprowadzę was przez to, ale także i w twojej historii to może się stać.
I jeszcze więcej. Pan Jezus, uzasadniając to, to, to wezwanie nie trwóżcie się, nie tylko zapewnia o tym, że będzie cały czas obecny w naszej historii, również w, a zwłaszcza w czasie prześladowań, ale także zapewnia nas, że koniec czasów, ten tak zwany koniec świata, to jest rzecz dobra, oczekiwana, upragniona.
Tak.
Tak jak upragnioną chwilą, chociaż budzącą lęk i niepokój jest dla matki i dla dziecka chwila porodu, prawda?
Jak, upragn- jak trudną i przerażającą czasami jest myśl o naszej śmierci zbliżającej się, tak samo wiemy, że świat w obecnym jego kształcie, greckie słowo schema, ta obecna postać świata musi przeminąć, ponieważ on nie jest stworzony dla wieczności, tylko właśnie dla, dla tego przekształcenia gruntownego. Musi się przepoczwarzyć w coś trwałego, wiecznego, doskonałego, prawda? Zniszczalne przyodzieje się w niezniszczalność, prawda?
Niezniszczalność.
Ziemskie przyodzieje się w niebieskie, mówi święty Paweł. To musi nastąpić i to jest dobre. My ku temu dążymy całym naszym pragnieniem, prawda?
Czyli chcesz, chcesz powiedzieć, że te wszystkie,
Razem z całym stwo- stworzeniem.
że te wszystkie cierpienia, które spadną na uczniów Jezusa, są potrzebne, żeby ich wydoskonalić, uszlachetnić, żeby, można powiedzieć, wypaliło się to, co jest tylko ludzkie, a żeby się przyodziało w to, co, to, co boskie w nas, żeby ono zaczęło błyszczeć i jaśnieć.
I tak. I
Tutaj jest to działanie, działanie Ducha Świętego.
Bóg się posłuży tym właśnie, że tym cierpieniem, żeby rzeczywiście dokonać tego.
To zobaczcie, potem, potem najpierw, lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce. To chcę wejść w słowo Józefa, nie? A więc to prześladowanie, które jakby zakończy się tym, tą, że królestwo powstanie przeciw królestwo, że trzęsienia ziemi i tak dalej. Jakby
y, tylko dodał tu jeszcze jedną myśl.
to poruszenie całego świata ma jakby zwieńczyć to i zakończyć właściwie, nie?
Tak. I, i tak. I dlaczego to będzie dobre? Bo dobre będzie dlatego też, ponieważ ludzie Kościoła, czyli ludzie Jezusa Chrystusa, czyli to mistyczne ciało Jego tu na ziemi obecne, będzie w stanie też przyjąć te grzechy prześladowców na siebie, żeby oni byli też zbawieni.
Tak.
Bo to jest ta misja cierpiącego sługi Jahwe Kościoła, że my mamy też na końcu y, przez to misterium właśnie, o którym dzisiaj mówimy, y, też inni dostąpią zbawienia dzięki tej krwi przelanej męczenników.
Kościoła.
To jest rzecz niesamowita.
Ciągle mamy w pamięci obecność tutaj w Lublinie Józefa Fadela, oryginalnie Muhammad Musawi, książę z Bagdadu, który nawrócił się z islamu na, na chrześcijaństwo, jest katolikiem i który opowiadał nam o tym, jak jego bracia, jego, jego własny ojciec zaprowadzili go do więzienia, gdzie był faktycznie torturowany, gdzie go bili jakimś tam kablem i mówił o swoim doświadczeniu, jak go Duch Święty faktycznie wspomagał, że wypowiadał słowa, które poruszały tych jego sędziów do tego stopnia, że nie wydali na niego wyroku śmierci.
A, a nie był nawet, a nie był nawet ochrzczony i był
Ostatecznie odszedł.
Trzony, tak.
do tego stopnia posłuszny Duchowi Świętemu, że był już właściwie męczennikiem de facto.
Tak. I mówi, że, że jak Duch Święty dawał mu wytrzymać, nie, ten, to, te prze...
Okrutne bicie, tak, tak.
To okrutne bicie. Każdego dnia, dzień w dzień, żeby, się, żeby go tylko złamać.
To samo opowiada Douglas Albazi, ksiądz katolicki z Iraku, który pracuje w północnym Iraku, tam gdzie jest najwięcej chrześcijan, który został jakiś czas temu porwany przez państwo islamskie, mówiąc krótko. dziesięć dni zawiązanymi oczyma, związany łańcuchem, bez wody. Bito go młotkiem w kręgosłup, prawda? Uszkadzając mu po prostu kości, kręgi na plecach. Wytrzymał tę potworną torturę dzięki temu, że na łańcuchu zwisającym ze związanych rąk wyliczył, że jest dziesięć ogniw, odmawiał cały czas różaniec, modląc się o siłę. I przetrwał. I wyszedł cudem na wolność.
Tak. I dlatego te świadectwa niech nam pomogą dzisiaj z odwagą też zmierzyć się z tym słowem i powiedzieć Panu, e, przygotuj mnie, Panie, na tą historię, jeżeli jest Twoją wolą, abym także miał udział w tym planie, który musi się dokonać.
Nie lękajcie się, bądźcie moimi świadkami.
Tak. Kami.
Chcielibyśmy dopowiedzieć, przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie, mówi Jezus. A może dzisiaj Kościół by dopowiedział yy, i nie tylko wasze życie, ale też yy, będzie to ofiara za zbawienie świata.
Tak. I tych naszych prześladowców, tak jest.
Tak jak mówimy w koronce i naszych prześladowców.
Prześladowców.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.
Kłaniamy się z Bogiem.